Poprzedni film na temat pochówków funkcjonariuszy N K W D w Mościskach w obwodzie lwowskim wywołał lawinę komentarzy. Często zwracali Państwo uwagę, że ci funkcjonariusze i przedstawiciele sowieckich władz na mocy ustawy dekomunizacyjnej zostali de facto zdegradowani. Ich szczątki zostały bowiem przeniesione z bardziej prestiżowego miejsca w inne. Nadal jednak są traktowane one z większym szacunkiem niż Polacy, którzy zostali zamordowani na Wołyniu i Małopolsce Wschodniej. Ofiary tego ludobójstwa wciąż spoczywają w bezimiennych dołach śmierci, na przykład w studniach. Tymczasem Sowieci zostali pochowani na cmentarzu i przysługiwał im również chrześcijański pogrzeb. Niestety wciąż na taki luksus czekają polskie ofiary ukraińskiego ludobójstwa.